Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed 2, z tej strony Ostyry i możemy powoli zacząć. Okej. Po śledzeniu kuriera trafiliśmy na pewną małą taką tajemnicę, gdzie dostarczył on skrzynkę, no właściwie nie skrzynkę, tylko dostarczył coś bardzo cennego i włożono to do skrzynki, bynajmniej tak to mogę uznać. Po czym przebraliśmy się za niego, chociaż to był zwinny strażnik, a zwinni strażnicy nie mają takiej zbroi, takiego opancerzenia jak ja teraz. I w tej chwili no jesteśmy tak naprawdę asasynem, tylko po prostu bierzemy za templariusza. Już tak to mogę nazwać, czy tam za żołnierza, zresztą na jedno wychodzi. Okej, póki co to zapraszam do oglądania.
<clears throat> Yes, sir. This is a moment of great importance. Stay in formation. Make this right.
Okej, współpraca, zabij Hiszpana. Okej, ale dziwne jest to. Jestem ciekaw, czy zauważą to ten. Bo mamy, zobaczcie, miecz Altaira. No i mamy też tym samym, no... O rany. Ten taki krótki miecz. Mały z tyłu, przyczepiony zaraz przy mieczu Altaira, no sami widzicie. W pasie, no i strażnicy tego nie zauważyli, wow. Są spostrzegawczy bardzo. Jestem ciekaw, czy teraz oni są... A nie, jednak nie są naszymi sojusznikami, jak się przebraliśmy za tego templariusza. Okej, teraz będziemy musieli uważać tylko na ludzi, którzy niosą skrzynkę, bo teraz specjalnie się będą pokazywać. Bo jak koło nich przejdziemy, to może to poskutkować tym, że upuszczą oni tą skrzynkę. No i strażnicy zaczną nas tam, wiecie, no, podejdą po prostu do nas i mogą nas wykryć po prostu. Przez to desynchronizacja będzie tak jak w poprzednim odcinku było chyba 4 czy 5, cholera. No, z tego co widzę na mapie, to już jest niedaleko. O Jezu, kolejni ze skrzynkami. Jeden ze skrzynką właściwie. O, to ten chyba Rodrigo Borgia, Hiszpan. Inaczej.
Do you really have it? You were not Absolutely. Everything went perfectly. We have followed your orders exactly as specified. The mission to Cyprus was more difficult than expected. There were complications, but we have returned with the artifact and have carefully transported it to you.
Ezio, it's been some time.
Rodrigo. So, where is he?
Who?
Your prophet. Doesn't look like anybody showed up, Rodrigo. How many people have died for these? For what's in this box? And look, there's nobody here.
Chyba niczego, Ezio.
You claim not to be a believer, and yet here you are. Don't you see him? The prophet is already here. I am the prophet. Now give me the apple.
Come and take it from me.
Okej, on ma chyba rapier, czy nie? Nie, on nie ma rapiera, to nie jest rapier. A cholera, czemu nie mogłem kontry użyć? O, teraz mogę. Nie, jęcz, ja też dostałem raz. Dobra. Jeszcze jeden. Dwa właściwie, czy tam cztery chyba. Tak, chyba cztery moim zdaniem będzie jeszcze ciosy. A nie, jednak dwa. Pomyliłem się.
Is this all you have? Where is the rest of your people?
What people?
You really have no idea, do you? Guards!
O, no to jeszcze lepiej. Chodźcie. A. Okej, ja chcę tą włócznię. Dobrze, udało mi się.
Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, chodźcie. No nie, no. Tą włócznię mogłeś już sobie zostawić. Nie po to ją ten zabrałem.
Uncle! <laughs> Don't worry, Nipote. You are not alone.
Volpe? What are you doing here?
We could very well ask you the same thing.
We?
Save your questions, brother. Don't let Borgia leave with that box.
Avanti! Now, you all shall die.
Take him down, Ezio! They're right behind you!
Wow. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj jeszcze, jeszcze raz.
This is pathetic. You cannot stop this. What lies in the vault shall be mine.
Look, my friend, our Ezio's become quite a guerriero.
Wow, ale lagi.
You mess with the box, you get the sword.
<laughs> Ale dostał ładnie.
We should do this more often.
This is a losing battle for you, Ambrosino.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Go die by my hand.
A. Wow. Ciach. Ładnie mi to wyszło, no.
This war has been going on far longer than either of us have.
To już byliby wszyscy pomocnicy naszego Rodrigo Borgi.
Isn't this magnifico? All of us smashing these Templar heads together! Notevole, Nipote. You've improved since the last time we fought together.
Bravissimo! We should do this more often.
Dobra, dawaj.
Your brothers didn't need to die. I just killed them to make a point. There is no mercy when you cross the Templar.
This is for my father.
Paola?
He's gone, but we have what we came for.
No. I need to go after him.
Do you really now? Or are you here for another reason, my son?
Theodora? What? What are you all doing here?
Perhaps the same thing you are, Ezio. Hoping to see the Prophet appear.
I came here to kill the Spaniard. I couldn't care less about your prophet. He never showed up.
No? But you did.
What?
A prophet's arrival was foretold. And unbeknownst to us, here you are. Perhaps all along you were the one we sought.
Cosa? Who are you?
Niccolo di Bernardo de Machiavelli. I am an assassin, trained in the ancient ways to safeguard mankind's evolution. Just like you, and each one of us here.
You are all assassins? Paola. Volpe.
It's true, Nipote. We have all been guiding you for years, teaching you the skills you would need to join our ranks. I think it's time.
We have our prize, but there is much to be done. Come, meet us here at sunset.
<clears throat> No, szybciej ładujcie się, no. Okej.
Lashea waka umutlak bel kulun mumkin. These are the words spoken by our ancestors that lay at the heart of our creed.
While other men blindly follow the truth, remember,
Nothing is true.
where other men are limited by morality or law, remember,
Everything is permitted.
we work in the dark to serve the light. We are assassins.
Nothing is true. Everything is permitted. It is time, Ezio. In this modern age, we are not so literal as our ancestors, but our seal is no less permanent. Are you ready to join us?
I am.
This only hurts for a while, brother. Like so many things.
Benvenuto, Ezio. You are one of us now. Come, we have much to do.
Uhu, uhu, uhu. Okej, czyli że musimy wykonać pewnie skok wiary.
Okej, czyli że współpracę mamy synchronizowane kolejne wspomnienie. No i oczywiście zakończyliśmy chyba sekwencję już siódmą. Jezu, pół siódmą, 11. raczej miałem na myśli, 11. Wenecka peleryna zdobyta. O, no jakaś nowa. No, sekwencja 11 zakończona, super. No to jeszcze 3 sekwencje chyba nam zostały. Czy dwie? Nie, 3. Raczej 3 podejrzewam, no. Okej, tak więc w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i cześć.